Że z góry zakładają porażkę. I tutaj zaczyna się problem. Słuchajcie, to jest fascynujące, ale jednocześnie przerażające. Badania pokazują, że osoby z niskim poczuciem wartości są jak otwarta książka dla manipulatorów. Dlaczego? Po pierwsze, nie wierzą we własne opinie. Myślą, może faktycznie się mylę, może ta druga osoba wie lepiej. I bum, oddają kontrolę. Po drugie, brak asertywności. Wiecie, jak trudno powiedzieć nie, gdy w głowie masz przekonanie, że twoje potrzeby są mniej ważne, że musisz być miły za wszelką cenę, bo inaczej ludzie cię odrzucą? I tutaj wchodzi manipulator. On to wyczuwa jak rekin krew w wodzie. Badacze zauważyli, że manipulatorzy stosują różne taktyki. Od uroku osobistego po ciche dni, wszystko po to, żeby przejąć kontrolę. I osoby z wysokim poziomem neurotyczności, z niską odpornością emocjonalną,